Polski junior w kasku czerwonym. W żółtym Piotr Winiarz także tutaj jeździł, a ich rywale rutyniarze. W niebieskim Anglik Louis, w białym Knudsen. Knudsen i Louis, jednak zawodnicy zagraniczni z przodu, ale bardzo ładny atak Dobruckiego w czerwonym kasku. Jednak technicznie wyjście z wirażu lepsze obu zawodników zagranicznych, ale świetnie teraz w czerwonym kasku Dobrucki wychodzi przed Knudsena, nie dał rady. Bardzo ładna jazda młodziutkiego zawodnika polskiego, niespełna 18 lat. I ponownie atakuje tuż przy krawężniku. I teraz wyjdzie przed Knudsena, a defekt Louisa. I teraz zaczyna Piotr Winiarz atakować wielkiego Duńczyka. Bez respektu dla najlepszych polscy juniorzy. Ogromne brawa. Jeszcze jedno okrążenie. Rafał Dobrucki przed Tomim Knudsenem. Świetnie Rafał jedzie. I także brawa dla Piotra Winiarza. Ostatnia prosta. Brawa na trybunach. Dobrucki, Knudsen i Winiarz w wyścigu drugim.
Wielkie, wielkie brawa. Sami Państwo widzicie, ślady Tomka Golloba. Idą kolejni polscy żużlowcy, a tu
Tomasz Gollob w kasku czerwonym, obok niego w niebieskim Roman Jankowski.